Smartfon za trzysta czterdzieści sześć złotych versus pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Czy porównywanie smartfona, który kosztuje mniej niż oryginalne etui do jego konkurenta, ma w ogóle sens? No tak, inaczej nie robiłbym tego filmu.
Oglądasz serię Tani versus Drogi, w której za pomocą specjalnie przygotowanych wyzwań sprawdzamy, czy droższy produkt faktycznie znaczy lepszy. Oraz czy tańszy może wcale nie odstawać od kosztownego odpowiednika. A może po prostu każdy gadżet jest dla kogoś innego? O tym przekonasz się, oglądając ten odcinek. Gospodarzem tego odcinka jest ciągle uśmiechnięty Aleksander Pałczyński, który dzisiejszy temat przeanalizuje dogłębnie wspólnie z przypadkowo napotkanymi przechodniami. Czy będą w stanie ocenić, który z tych telefonów jest tańszy, a który droższy? Przekonajmy się. Tani versus drogi.
Przygotowaliśmy dla nich kilka konkurencji i zaraz sprawdzimy, na co stać te telefony. W dzisiejszym odcinku Tani versus Drogi weźmiemy na warsztat dwa smartfony z dwóch totalnie różnych półek cenowych. Przyjrzymy się, jakie różnice dzielą te urządzenia zarówno pod względem specyfikacji, jak i codziennego użytkowania. Umówmy się, to nie jest najtańszy smartfon dostępny na rynku, ale my chcieliśmy wybrać taki, który ma akceptowalną i przyzwoitą w miarę specyfikację, dlatego też wybór padł na tego. Jak myślisz, ile kosztuje ten drugi telefon?
Podejrzewam, że z tak dwa tysiące osiemset, dwa tysiące osiemset do dwa tysiące trzysta.
Powiem, że trochę mniej.
Ten z osiemset złotych?
cztery pięć tysięcy?
cztery pięć tysięcy. Tyle dałabyś za ten telefon, patrząc na to, że robi takie zdjęcia, jak przed chwilą sobie zrobiłaś i tak wygląda?
Ten, stawiam, że tutaj powiedzieli, że ma dziewięćdziesiąt herców. Stawiam, że to bardziej budżetowy jest telefon. Coś koło tysiąc osiemset może, może kosztować.
trzysta czterdzieści sześć, a iPhone kosztuje pięć dziewięć dziewięć dziewięć.
Jest to spora różnica.
On kosztuje trzysta czterdzieści sześć złotych. Taka ciekawa.
Serio?
No jakościowo pewnie nie, nie podbija, ale no jak za trzysta złotych budżetowy telefon, żeby mieć powiedzmy, nie wiem, firmowy, zapasowy telefon jakiś, no to cenowo spoko w sumie.
Ja dwa pięćset daję.
pięćset?
Tak.
On kosztuje trzysta czterdzieści sześć złotych.
Przysięgam, że chciałam powiedzieć trzysta. Jak trzysta? Telefon za trzysta złotych?
Nie spodziewałbym się totalnie.
Jeden dziewięćset. Ja dam dziewięćset.
Nie ma szans. On kosztuje trzysta złotych.
Kosztuje trzysta czterdzieści sześć złotych.
Oho.
trzysta czterdzieści sześć?
Czy kojarzysz, ile kosztuje oryginalne etui do iPhone'a piętnaście Pro Max?
Było to coś koło trzystu złotych.
Aktualnie kosztuje etui do iPhone'a więcej niż ten telefon.
No to różnica jest.
Te dwa pudełka są tutaj nie bez powodu, bo sprawdzimy ich zawartość. I każdy dobrze wie, że w pudełku iPhone'a raczej dużo rzeczy nie znajdziecie. Przede wszystkim jest tutaj telefon, no jeszcze. No i mamy tutaj przewód do ładowania oraz krótkie dokumentacje wraz z narzędziem do wyciągania SIM, no i naklejką Apple. Natomiast jeżeli chodzi o pudełko Infinixa, no zdecydowanie jest ono bardziej kolorowe, ale też wydaje mi się samo pudełko gorszej jakości, no jednak nie oceniajmy wszystkiego przez pryzmat jakości pudełka. Otwórzmy je i zobaczcie, no ono mimo wszystko zachowuje się nieco gorzej, a akcesoria były tutaj po prostu tak ze sobą luźno, ale są. Są tutaj zarówno ładowarka, jest kabel do ładowania, no i uwaga, coś, czego się nie spodziewacie, czyli słuchawki przewodowe na mini jacka. Jest także narzędzie do wyciągania SIM, no i jakieś dokumentacje. Swoją drogą ciekawi mnie, ile te akcesoria kosztowały, no bo przecież trzeba je też odjąć od ceny telefonu, która tutaj jest bardzo niska. No a w przypadku iPhone'a nie ma czego odejmować, telefon jest bardzo drogi. Infinix Smart osiem to typowy przedstawiciel budżetowych smartfonów. Wykonany z plastiku, jest lekki, choć nie oferuje tego samego poczucia luksusu co droższe urządzenia. Z kolei iPhone piętnaście Pro Max to flagowy model Apple, który oferuje dość luksusowe materiały, takie jak na przykład tytan. Co sądzisz o tym telefonie?
To jest Xiaomi?
To jest Infinix.
Ładny. Powiem, że ładny. Ta wyspa jest dosyć ciekawa, bo tu te flesze wokół aparatu coś. Kreatywne rozwiązanie jest. Ładny kolor. Trochę podobna wyspa do iPhone'ów, tylko nie wystaje tak bardzo.
Bardzo ładnie odbija światło. Kolor jest ciekawy. Aparaty są moim zdaniem trochę też przesadzone.
Flash tutaj. Jak kamera wygląda praktycznie, chociaż kamerą chyba nie jest.
Bardzo ładny kolor, tak. Od tyłu jak iPhone.
Tak.
No. I lekki jest bardzo. Myślę, że ja bym mogła korzystać z takiego telefonu.
Ja Nie wiem, niby fajnie. Ale trzyma się fajnie też, no. Przyjemny w dotyku. Kolor też jest dobry.
Jakbyś porównała go z tym telefonem, który ci się bardziej podoba?
Taki, bo taki mało.
A ja ci jeszcze nie pokazałem, co tu drugiego mam.
To iPhone jest trochę grubszy, ale jednak tu są bardziej kanciate krawędzie. iPhone'a jednak mimo wszystko wygodniej się trzyma. Też wydaje mi się, że wyświetlacz jest bardziej kolorowy.
Wbija się trochę w palce jak powiedzmy iPhone czternaście.
iPhone jest zdecydowanie cięższy, to można wyczuć. Jednak Infinix dalej ma ładniejszy kolor. iPhone ma delikatnie bardziej zaokrąglone krawędzie, więc jest to e, milsze w takim codziennym użytkowaniu.
piętnaście Pro Max chyba tutaj jest, nie? To trochę lepiej w ręce leży. Mniej więcej w rękach podobnie.
Tani versus drogi.
Mówiłem Wam już o jasności ekranu i oczywiście w tym przypadku iPhone jest znacznie jaśniejszy i czytelniejszy w słońcu. Natomiast jak wygląda kwestia z odświeżaniem ekranu? Tutaj w Infinixie mamy dziewięćdziesiąt herców, w iPhone'ie mamy nieco więcej, bo sto dwadzieścia herców, ale ciekawostka jest taka, że w przypadku Androidów mamy już wyższe odświeżanie powyżej sześćdziesięciu herców w telefonach, jak widzicie, od trzystu czterdziestu sześciu złotych, natomiast iPhony dopiero od serii Pro mają odświeżanie wyższe niż sześćdziesiąt herców, co moim zdaniem jest po prostu nieśmiesznym żartem. Pytanie brzmi, jaką wydajność mają te telefony? Oczywistą sprawą jest, że na iPhone piętnaście Pro Max uruchomimy każdą nową grę. Natomiast jak wygląda to w przypadku Infinixa? Już sprawdzamy. Odpalamy Call of Duty i teraz zobaczmy. Na iPhone'ie już nam się prawie tutaj wszystko ładuje. Na Infinixie jeszcze jest czarno, ale już zaczęło. I uwaga, i kilka sekund później, jeszcze się menu wczytuje, jakieś powiadomienie tutaj jeszcze przyszło. I uwaga, mamy to. Załadował nam się samouczek. O, działa. Grafika trochę się różni na tych telefonach jednak. Jakość tekstur jest tutaj znacznie gorsza, natomiast da się grać, ale spójrzmy teraz na dół, jak wygląda tutaj ziemia. O, tu chyba najlepiej widać różnicę. Na iPhone'ie mamy takie odblaski nawet od wody, a na Infinixie, no cóż. Zatem widać, że od razu na Infinixie gra uruchamia się na niższych ustawieniach, ale sprawdźmy, czy da się je zmienić. Domyślnie w iPhone'ie ustawione jest very high, jeżeli chodzi o jakość grafiki i framerate na high, ale sprawdźmy w tym tańszym telefonie. Co jest? Tu nie mamy możliwości wyboru niczego. Mamy tylko low i medium, jeżeli chodzi o ram, fram, RAM. Aż za nie mówiłem. Jeżeli chodzi o klatki na sekundę, czyli co? Czyli w Infinixie mamy zaledwie ustawienia low, a w przypadku iPhone'a możemy te ustawienia graficzne znacznie, ale to znacznie podkręcić. No to teraz już chyba rozumiem, na czym polega ta różnica.
Tani versus drogi.
No dobra, przyszedł czas na test, który najbardziej mnie interesuje, mianowicie jeżeli chodzi o robienie zdjęć, no to tutaj iPhone będzie miał lepsze predyspozycje, ale pytanie, czy w ogóle z tego tańszego telefonu jakiekolwiek zdjęcia się uda zrobić, które będą dobre i czy rzeczywiście ta różnica będzie tak ogromna, zaraz to sprawdzimy. Zaczynamy od aparatu głównego i pierwsze, co tutaj muszę zwrócić uwagę, to ten ciemny ekran zdecydowanie nie pomaga i już tutaj widzę, że zdecydowanie, no, <laughs> iPhone jednak różnicę ma zauważalną gołym okiem, ale to chyba nie jest nic dziwnego.
Dobra, zobaczmy, jak wyglądają portrety na przykład. I teraz spróbujmy zrobić portret. I tutaj oczywiście w przypadku Infinixa nie mamy możliwości wyboru obiektywu albo zbliżenia, natomiast w przypadku iPhone'a mamy oczywiście pojedyncze zbliżenie podwójne lub obiektyw pięciokrotny. No i przede wszystkim na pierwszy rzut oka widzę, że tutaj H D R w iPhone'ie działa, a w tym tańszym telefonie no to on tak, no powiem szczerze, jest i przejaśniony, i zbyt ciemny w tych miejscach, w których powinien być gdzieś tam lepiej widoczny. Jeżeli chodzi o fotografię krajobrazową, to tutaj do wyboru w iPhone'ie mamy oczywiście aparat ultraszerokokątny, aparat główny, no i teleobiektyw. W przypadku tego tańszego Infinixa mamy do wyboru aż jeden aparat. W zasadzie mamy tutaj dwa tryby, to znaczy jest jeden iks i podwójne przybliżenie, ale ono używa cały czas tego głównego aparatu. I do czego służy ten kolejny aparat, czy ta kolejna dziurka na wyspie aparatów? Nie wiem. No i w tym przypadku akurat się zdziwiłem, bo jeżeli chodzi o zdjęcie krajobrazowe, to tutaj aż takich różnic nie ma na pierwszy rzut oka, przynajmniej patrząc w tych małych ekranach telefonowych. Oczywiście jasność Infinixa pozostawia wiele do życzenia w przypadku, w porównaniu do iPhone'a. Zatem na to wychodzi, że chyba nie sztuką jest dla telefonu zrobić zdjęcie w ciągu dnia. No chyba że mówimy o portretach, to tutaj już jest trochę gorzej. I zobacz, teraz mamy dwa zdjęcia, które uważasz, że jest lepsze?
To jest zdecydowanie bardziej żółte. Też tło jest rozmyte w taki nienaturalny sposób. Wszystkie są, mm, są takie okrągłe.
Mhm.
Tutaj zdecydowanie bardziej podobają mi się kolory. E, ta zieleń, czerwień jest tak wydobyta, e, w porównaniu do tego zdjęcia. I chyba ten jest też bardziej, widać więcej szczegółów.
No to które lepsze?
To.
Czyli z iPhone'a.
Tutaj są takie żółte, bardzo nienaturalne kolory i to jest takie, powiedzmy, dziwne.
Mhm.
I przez to zdecydowanie bardziej podoba mi się to.
Czyli znowu iPhone.
Tani versus drogi.
Czy możesz ocenić zdjęcia? Możecie sobie wziąć ten telefon i ten jednocześnie i porównać jakość zdjęć z tego i z tego. Które kolory ci się wydają bardziej naturalne?
No bardziej naturalny ten Infinix, no.
Infinix.
No na iPhone'ie jest trochę żywsze to od, odwzorowanie barw.
Można powiedzieć, że na iPhone'ie jest lepiej.
Czyli be- bez dwóch zdań.
Tak.
Super jakości i ten, i ten, ale bardziej e, ja po koloru to iPhone.
Ale jednak dalej kolory w iPhone'ie, ale no też cena robi swoje, nie?
Tani versus drogi.
Czy któreś z tych zdjęć wrzuciłabyś na social media?
To. Z iPhone'a.
A z tego?
Raczej nie.
To ostatnie zdjęcie w takim razie i to jest fotografia krajobrazowa.
To mi się bardziej podoba.
O, proszę.
Z tego względu, że widać, jest taki golden hour przez ten żółty efekt.
Mhm.
A to jest bardzo dobre zdjęcie, ale jest takie jak każde. A tutaj właśnie ten, ta żółta poświata daje tak, taki marzycielski efekt.
Mhm, czyli podoba Ci się, że to zdjęcie jest takie lekko cieplejsze.
Tak.
Jak się zachowuje aparat selfie? Może możesz już coś, Marta, powiedzieć, jakie pierwsze wrażenia?
Tutaj w Infinixie jest zdecydowanie większy kontrast i powiedzmy jest on trochę drażniący z tego względu, że wszystko jest takie bardzo mocno przerysowane. Natomiast w iPhone'ie wszystkie krawędzie są dużo bardziej płynne. Jeśli chodzi o kolory, są w miarę do siebie podobne, chociaż tutaj są one chłodniejsze.
Lecimy z trybem portretowym. Zrób zdjęcie.
To tutaj w Infinixie ponownie widzę, że wszystkie barwy są chłodniejsze i powiedzmy ta skóra wygląda tak nienaturalnie, aż blado, podczas gdy w iPhone'ie jest to w miarę naturalny efekt, tak jak jest to w rzeczywistości.
Mhm.
iPhone lepiej wycina i, i przez to to rozmycie jest takie ostre, ale może z tego względu bardziej mi się podoba tutaj Infinix, ponieważ nie ma aż takiej, takiego wielkiego kontrastu pomiędzy osobą a tłem.
Okej. Mhm. Uwaga, w Infinixie nie mamy możliwości zmiany głębi ostrości, czyli w zasadzie możemy tylko zrobić po prostu zdjęcie z rozmytym tłem, a nie możemy tego w żaden sposób dostosować. Czy korzystałabyś z trybu uroda? Czy, nie, czy trzeba... W iPhone'ie czegoś takiego nie ma?
Kojarzę, że coś takiego miałam w swoim, którymś z poprzednich telefonów, to był Huawei P dziewięć Lite i, i powiedzmy, że ten tryb był bardzo karykaturalny.
Był taki, no.
Jest tutaj bardzo dużo trybów, które mają poprawić naszą urodę. Jednak nie wiem, czy na co dzień bym z tego korzystała, ponieważ uważam, że jest to w pewien sposób przedobrzone.
Tani versus drogi.
Przechodzimy do kolejnego wyzwania, mianowicie preinstalowane aplikacje. I wydawać by się mogło, że tylko na chińskich telefonach tych preinstalowanych aplikacji jest multum, ale okazuje się, że w iPhone'ie również, bo dostajemy tu na przykład aplikację preinstalowaną Apple T V, jeżeli ktoś nawet nie używa, ale dostajemy także preinstalowanego tłumacza, czy aplikację do obsługi Apple Watcha, nawet jeżeli ktoś nie ma Apple Watcha. Natomiast jeżeli chodzi o Infinixa, to przychodzi on tutaj z takimi preinstalowanymi aplikacjami jak na przykład Palm Store, który nie wiem za bardzo czym się różni od Google Playa, ale przychodzi tutaj on na przykład z zainstalowaną aplikacją TikToka, czy z aplikacją Zamrażarka, która chyba służy do obsługi aplikacji. Jeszcze jedna rzecz, która tutaj zwróciła naszą uwagę, to reklamy, które pojawiają się w przypadku tego telefonu. Gdy wejdziemy sobie tutaj w szufladę z aplikacjami, no to zobaczcie.
Mamy tutaj reklamy. Także no moim zdaniem to akurat na minus, jeżeli chodzi o taki telefon. W iPhone'ie raczej z tymi reklamami jeszcze się nie spotkałem. Na szczęście te reklamy da się łatwo wyłączyć. Klikamy tutaj ukryj gry natychmiastowe i z tym również robimy tak samo, tylko gdzie to się klika? Hide Game Center. Nie mamy reklam. Infinix Smart osiem wyposażony jest w baterię o pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin, jednak uzupełnianie jej odbywa się z mocą dziesięciu watów, co oznacza, że pełne naładowanie może zająć trochę czasu. iPhone piętnaście Pro Max ma pojemność baterii około cztery tysiące czterysta czterdzieści jeden miliamperów, która cechuje się dobrą optymalizacją. Oferuje też szybsze ładowanie przewodowe, pięćdziesiąt procent w około trzydzieści minut i bezprzewodowe ładowanie MagSafe o mocy nawet piętnastu watów. Ok, mamy pięć procent baterii w obu smartfonach i zobaczymy, na jak długo te pięć procent wystarczy. Odpalamy w tym celu YouTube'a. Spróbowaliśmy ustawić podobną jasność wyświetlacza, no i czas start. Rozładować się nie chcą, Kacper. Cześć, to pięć procent. Pierwszy już odpadł. Powiem tak, tutaj macie czas dokładny, jaki im to zajęło. Ale pamiętajcie, nie powtarzajcie tego eksperymentu w domu, bo baterie nie lubią, gdy się je tak mocno rozładowuje. No dobra, podłączmy zatem oba telefony i zobaczmy, ile procent naładują się w przeciągu piętnastu minut. Pierwszy, drugi i czas start. Sprawdźmy, ile mają procent naładowania. Jeżeli chodzi o iPhone'a, no to mamy tutaj dwadzieścia dziewięć procent. A jeżeli chodzi o ten smartfon, to musimy go włączyć. I w przypadku tego telefonu mamy zaledwie osiem procent. Także jeżeli chodzi o różnicę w szybkości ładowania, to w tym przypadku można nazwać, że iPhone ma nawet szybkie ładowanie. Oczywiście nie tak szybkie jak inne telefony, które mają na przykład sto dwadzieścia watów.
Tani versus drogi.
Infinix Smart osiem mogą zatem wybrać osoby, które szukają funkcjonalnego i niedrogiego smartfona, który sprosta podstawowym wymaganiom. Natomiast iPhone piętnaście Pro Max to raczej urządzenie dla tych, którzy oczekują najwyższej jakości, wydajności i zaawansowanych funkcji I są gotowi zainwestować w luksusowe doświadczenie technologiczne. Zatem przepaść między tymi telefonami jest spora, ale oczywiście za pomocą tego, jak i tego zrobimy zdjęcia, czy pogramy nawet w jakieś gry. Natomiast wszystko zależy od tego, do czego tego telefonu potrzebujecie. Jeżeli rzeczywiście robicie dużo zdjęć, no to w tym przypadku iPhone będzie lepszy, a jeżeli potrzebujecie telefon na przykład jako jakiś zapasowy, no to może się okazać, że nawet tańszy telefon sprosta waszym wymaganiom. Oczywiście ja was nie będę namawiał ani do tego, ani do tego, to pozostawiam w kwestii waszego wyboru, a wy dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o każdym z tych telefonów i który wy byście wybrali. Tymczasem do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.